Dzień dobry, cześć. Ja mam na imię Szymon, a to jest kanał Gram do Kawy. Dziś zmierzymy się z trzecim już scenariuszem w grze Commandos Behind Enemy Lines. Przypominam, że moim celem oprócz wypełnienia zadań wymaganych w scenariuszu jest eliminacja jak największej ilości wrogów oraz wrogich struktur czy pojazdów. Krótki wstęp za nami, przejdźmy zatem do briefingu, by przekonać się, co czeka nas tym razem.
It's March 1941. Repeated incursions in Norway must be organized in order to harass the occupation army and force Hitler to send troops to the zone, diverting them from the Mediterranean scenario. These incursions must meet minimum material means and maximum results. The objective of this operation is to demolish the large dam of Sissendam near the Sima hydroelectric power plant in Eidfjord. This way, several important bridges will be knocked down and the whole area will be left without electric supply.
Officer, you are going to approach the area from the north and demolish the dam with explosives placed in the base. You'll have to steal some powerful charges from inside the transformer station. Remember, only your sapper can handle them. The perimeter of the station is electrified, but the fence circuit can be turned off with this control switch. The spy in your unit is able to impersonate any German commander. Just get him a German uniform and enemy soldiers will do nothing but salute him all the way. After your task is completed, a truck will come to pick you up north from your position. This is not an easy mission, officer. Only a perfect coordination of your men will ensure success. Be sure everyone knows his place. Thank you. That is all.
A więc tym razem nasz oddział wysłany zostaje do okręgu Hordaland, a konkretnie do Eidfjord. Obecnie niedaleko tamy Sysendam umiejscowiona jest elektrownia wodna Sima. Naszym zadaniem jest zniszczenie tamy i uwolnienie jeziora Sysen w celu odwrócenia uwagi przywódcy nazistów i zmuszenia go do wysłania oddziałów w te rejony. Dodatkowo znaczny teren zostałby w ten sposób pozbawiony dostępu do prądu, a wiele mostów uległoby zniszczeniu. Przeznaczyć jak najmniej środków, by osiągnąć jak najwięcej. Tym będziemy kierować się podczas realizowania tego zadania. Pod dowództwo oddanych zostaje nam czterech żołnierzy. Zielony beret, nurek, saper oraz szpieg. Szpieg to nowa, unikalna jednostka, którą przyjdzie nam dowodzić. Więcej na jego temat dowiemy się, kiedy uzupełnimy jego ekwipunek. Póki co jest on dość bezużyteczny.
Zadanie rozpoczniemy od eliminacji trzyosobowego patrolu wrogich żołnierzy.
Okay. Coming. Consider it done.
Zielony beret umieszcza wabik w taki sposób, by móc cicho wyeliminować każdą z jednostek.
Coming over. That's easy. I'm coming.
Podczas gdy patrol sprawdza hipnotyzujące dźwięki, przemieszczamy nurka i ustawiamy go za plecami adwersarzy.
Coming, sir.
W tej konfiguracji przeciwnicy nie zwrócą specjalnej uwagi na padających jak muchy kompanów, co pozwoli nam wyeliminować każdego z nich po kolei używając harpuna.
Coming right over. Sir. Righto, sir. Immediately, sir. Understood, sir. Yes, sir.
Zupełnie pro forma z pomocą szpiega i zielonego bereta chowamy ciała przeciwników za murem, a następnie przemieszczamy nasz oddział na kolejną pozycję.
That's easy. Righto, sir. Coming, sir. Yes, sir. Just leave it to me.
Zielony beret ponownie umieszcza wabik, unikając wzroku strażnika.
Okay. That's easy.
Po włączeniu wabika wspomniany strażnik czym prędzej ruszy sprawdzić dochodzące go dźwięki.
Consider it done. I'm coming. That's easy.
Naszym celem jest pozbycie się go w chwili, kiedy drugi ze strażników patrzy w innym kierunku. To sprawi, że zobaczy on jedynie ciało, co z kolei skłoni go do sprawdzenia najbliższego otoczenia.
Coming. Okay. Coming. Coming. Okay. Consider it done. Coming over. I'm coming. Coming.
Jesteśmy przygotowani na tę sytuację, a naszym wybawicielem pozostaje teraz nurek.
Yes, sir. Coming, sir.
Czekamy, aż wroga jednostka wychynie zza skał, a następnie szybko pozbawiamy ją życia przy użyciu harpuna.
Coming right over. Sir. Understood, sir. Immediately, sir. Coming over.
Teraz pozostaje już jedynie schować ciała i przemieścić nasz oddział nad rzekę.
Just leave it to me. Okay. Okay. Just leave it to me. Whatever you say, officer. I see. Coming right over. Sir.
Tę część planszy oczyściliśmy całkowicie.
Consider it done. Understood, sir.
Teraz do gry wkracza nurek.
Coming.
Jego zadaniem będzie wyeliminowanie wszystkich wrogich jednostek w obozie po prawej stronie.
Yes, sir. Coming, sir.
Należy to zrobić ostrożnie oraz w odpowiedniej kolejności, ponieważ większość jednostek w tym miejscu pokrywa się wzajemnie wzrokiem.
Immediately, sir.
Ważnym jest tutaj wieszak z umundurowaniem. Jest on potrzebny naszemu szpiegowi, by mógł w 100% wykorzystać swój potencjał. Zaczynamy od jednostki patrolującej mur wewnątrz obozu.
Righto, sir.
Pozbywamy się jej z pomocą harpuna, a następnie od razu kierujemy naszą uwagę na żołnierza obok nas.
Immediately, sir. Understood, sir. Yes, sir.
Używamy noża i czym prędzej przemieszczamy się w okolice płotu.
Righto, sir.
Tu czekamy, aż wróg na chwilę odwróci wzrok i z pomocą noża pozbywamy się jego.
Yes, sir. Coming, sir. Understood, sir. Righto, sir. Coming right over. Sir. Coming, sir.
Czołgając się, by uniknąć wykrycia, przemieszczamy się na tyły budynku przy wieszakach z umundurowaniem.
Yes, sir. Coming right over.
W tym miejscu będziemy mogli swobodnie wyeliminować dwie pozostałe przy życiu jednostki wewnątrz murów.
Sir. Understood, sir. Coming, sir. Immediately, sir.
Coming right over. Sir. Yes, sir.
Cel zrealizowany. Kierujemy nurka do rzeki i zmierzamy ku strażnikom trzymającym wartę po zewnętrznej stronie ogrodzenia.
Coming right over. Sir. Righto, sir.
Patrolująca jednostka się oddala, więc możemy przejść do działania.
Coming, sir. Immediately, sir.
Skoro już tu jesteśmy, możemy otworzyć bramę.
Coming right over. Sir.
Świetnie, teraz pozostaje już tylko jeden żołnierz, którego również powinniśmy się pozbyć.
Coming, sir.
Nie stwarza on większego zagrożenia, ale dla zasady musimy to zrobić.
Understood, sir. Yes, sir. Righto, sir.
Skracamy jego żywot z użyciem harpuna, zbieramy potrzebny nam ponton i wracamy do oddziału.
Immediately, sir. Coming right over. Sir. Righto, sir.
Pora, by nasz szpieg zaopatrzył się w mundur.
I agree.
Możemy go pozyskać z wieszaka w obozie, który właśnie oczyściliśmy.
Whatever you say, officer. Fine.
Pozyskawszy mundur widzimy, że w ekwipunku szpiega pojawiły się pagony.
I agree.
Jest to unikalna umiejętność szpiega, która pozwala mu na odwrócenie uwagi jakiejkolwiek jednostki wśród nieprzyjacielskiej piechoty.
Whatever you say, officer.
Moim zdaniem jest to jedna z najbardziej użytecznych umiejętności, jakimi dysponują nasi żołnierze, a o jej zastosowaniu przekonamy się już niebawem.
Whatever you say, officer.
Szpieg w swoim ekwipunku posiada także truciznę, która działa właściwie tak samo jak nóż.
Yes, sir.
Pojedynczy zastrzyk natychmiastowo uśmierca osobę, której zostanie zaaplikowany.
Coming, sir. Yes, sir. Coming right over. Sir.
Po drugiej stronie rzeki widzimy dwie patrolujące nabrzeże jednostki. Żołnierz, którego pole widzenia zaznaczone mamy w tej chwili, nie zobaczy swojego patrolującego kompana tylko w sytuacji, kiedy ten drugi znajdzie się na samym końcu swojej ścieżki patrolowej.
Coming, sir. Yes, sir.
Przemieszczamy zatem nurka w pobliże wspomnianego martwego pola i czekamy na okazję.
Coming, sir. Coming right out, sir.
Eliminację uskuteczniamy przy pomocy harpuna i czym prędzej wracamy do wody.
Yes, sir. Immediately, sir. Understood, sir.
W przypadku drugiej z patrolujących jednostek musimy zwrócić uwagę, by nie znajdowała się w oznaczonym obecnie polu widzenia jednego z żołnierzy wewnątrz obozu.
Coming right over. Sir.
Żołnierz zawraca, wynurzamy się, oddajemy celny strzał harpunem i wracamy w objęcia Posejdona.
Righto, sir. Immediately, sir. Righto, sir.
Brzeg oczyszczony, pora przeprawić nasz oddział przez rzekę.
Yes, sir.
Cały oddział jest już na drugim brzegu, a swój debiut będzie teraz święcił nasz szpieg.
I agree. Fine.
Nie zrobi on co prawda nic nadzwyczajnego, przynajmniej póki co, ale już teraz zaobserwować możemy korzyści, jakie niesie ze sobą jego nowy uniform.
I see.
Jego obecnym zadaniem jest wyłączenie zasilania ogrodzenia obozu, by nasz zespół mógł przedostać się niepostrzeżenie do środka.
Whatever you say, officer. I agree.
Whatever you say, officer.
Pociągamy za wajchę i już. Zasilanie odcięte, możemy spokojnie forsować ogrodzenie. Pomoże nam w tym saper, a zrobi to przy pomocy szczypców. To pierwszy raz, kiedy ta jednostka została w nie wyposażona.
I'll be there in a moment. I'll be right over.
Jest to bardzo przyjemny sposób przedostawania się na tyły wroga.
Understood, sir. Coming over. Right out, sir.
Nie tracimy czasu i od razu, z pomocą zielonego beretu, pozbywamy się pierwszego wartownika.
Okay. Consider it done. Coming over.
Ciało przenosimy w pobliże stacji energetycznej i z miejsca ruszamy ku naszemu następnemu celowi.
That's easy. That's easy.
Gdy tylko żołnierz obraca się na pięcie, wybiegamy komandosem i szybko skracamy żywot biedaka.
Okay. Coming.
Ciało przenosimy za pobliski budynek, by nie dostrzegła go żadna z pozostałych jednostek wroga.
Consider it done. Coming over. I'm coming. Coming. I'm coming.
Pora na show w wykonaniu szpiega.
I agree.
Odwracamy uwagę żołnierza, którego wzroku wcześniej unikaliśmy nurkiem.
Guten Tag.
To pozwoli zielonemu beretowi na przeprowadzenie kolejno dwóch cichych eliminacji.
Mm-hmm. Coming over. I'm coming.
Żołnierzem po lewej stronie budynku przejmować się nawet nie trzeba.
Coming. Coming over. That's easy.
Po wykonaniu pchnięcia ciało przenosimy za budynek, a następnie kierujemy się do drugiego z wartowników.
Just leave it to me. Okay. Consider it done. I'm coming.
Pozbawiamy go życia w chwili, gdy tylko odwraca wzrok, a jego zwłoki przenosimy tam, gdzie chwilę wcześniej spoczął jego kolega.
Just leave it to me. Coming. Okay. Coming.
Przy budynku zaobserwować możemy jeden z dwóch ładunków wybuchowych, które niebawem zbierzemy, a kilka chwil później wykorzystamy z pomocą naszego sapera.
Coming over. Consider it done. I'm coming. Coming.
Zielonego bereta wysyłamy ku kolejnemu ze strażników, który teraz niestety nie ma już żadnego wsparcia ze strony towarzyszy broni.
I'm coming. That's easy. Okay. Consider it done.
Jego ciało przenosimy do stworzonej już prowizorycznej mogiły, aby później uwolnić od męk small talku naszego szpiega.
That's easy. Coming over. I'm coming. Coming.
Trzeba mu przyznać, że jest w stanie solidnie lać wodę, ponieważ odwracanie uwagi może trwać w nieskończoność.
Coming over. That's easy. I'm coming.
Pozostało jedynie odłożyć kolejne truchło na usypaną wcześniej kopkę.
Coming. I'm coming. I see.
Przyszła pora, by szpiegiem odwrócić uwagę jednego z wartowników przy bramie.
I agree. Fine. Whatever you say, officer. Coming.
Zielony beret może wykorzystać okazję do eliminacji, należy jednak uważać na patrolującego bramę żołnierza, którego pole widzenia mamy aktualnie oznaczone.
Coming over. Okay. Just leave it to me.
Ciało przenosimy w okolice transformatorów, a szpiegiem zagadujemy następnego wartownika.
Coming over. I understand. Guten Tag. Fine. Fine. Tag. Mm-hmm. Coming.
Moment ataku znów należy dobrać ostrożnie, ale gdy tylko nadarzy się okazja, pozbywamy się nieprzyjacielskiej jednostki, a ciało ukrywamy za szpulami nieopodal.
Okay. Coming. Coming over. I'm coming. Just leave it to me. Coming. I'm coming. Okay. I understand.
Nasz szpieg znów wykorzystuje potencjał swojego wodolejstwa, a my, upewniwszy się, że patrolująca jednostka oddala się od naszej pozycji, pozbywamy się ostatniego wartownika wewnątrz obozu.
I see. Okay. Consider it done. Coming over. Okay. That's easy. Coming.
Przechadzający się żołnierz wraca do punktu postoju przed bramą, a to daje nam okazję do zwolnienia z obowiązku zagadywania nieprzyjaciela naszego szpiega, a następnie, bez niepotrzebnej zwłoki, do pozbycia się spacerowicza, który zdążył napsuć nam nieco krwi.
Coming. Okay. Consider it done. That's easy. Just leave it to me. Coming.
Wykorzystujemy obydwu podkomendnych do przeniesienia ciał za najbliższy budynek.
I understand. I agree.
Możemy już z całą pewnością stwierdzić, że wnętrze obozu jest oczyszczone.
I see. Whatever you say, officer. That's easy.
Przeniesiemy zatem nasze działania nieco bardziej na północ.
Consider it done. Fine. Fine. I'll be there in a moment.
Nurek oraz saper powinni skierować się teraz ku wyjściu z obozu.
Fine, sir.
W drodze saper zbiera obydwa ładunki wybuchowe.
Affirmative, sir. I'll be right over. Over. Sir.
Scenariusz wymaga od nas zniszczenia zaledwie jednej struktury, my natomiast wykorzystamy oba ładunki i zniszczymy o dwie struktury więcej, zgodnie z naszym dodatkowym celem.
Yes, sir. Yes, sir. Fine, sir. I'll be right over. I'm ready. Whatever you say, officer.
Pięcioosobowy patrol przy tamie zostanie wyeliminowany znaną nam już taktyką wykorzystującą wnyki sapera.
I agree. Fine.
Tym razem jednak pomoże nam w tym szpieg, który jest w stanie zatrzymać cały patrol, odwracając jedynie uwagę jego aktualnego lidera.
I agree. Yes, sir. Affirmative, sir. Coming over.
Sapera wysyłamy, by umieścił na drodze patrolu pułapkę po raz pierwszy. W tym samym czasie zielony beret może zająć się nieprzyjacielem obsługującym stacjonarny karabin maszynowy umiejscowiony przy wejściu na tamę.
Okay, sir. I'm coming. Coming. Yes, sir. Affirmative, sir.
Wnyki rozłożone.
I'll be there in a moment.
Ciało operatora karabinu zabieramy z miejsca zdarzenia i przenosimy do wnętrza obozu.
Just leave it to me. Yes, sir.
Podobnie postąpimy z każdym pojedynczym żołnierzem, który wpadnie w saperskie sidła.
Mm-hmm. See.
Zwalniamy patrol i czekamy na nieuchronne.
I understand. I'm coming. Say, officer. Fine. I understand.
Przewodzący patrolowi żołnierz pada ofiarą naszej zasadzki, co wprawia jego towarzyszy broni w konsternację. Nie trwa to jednak długo, ponieważ po chwili wracają oni na standardową trasę, a my powtarzamy cały zabieg.
I agree. Guten Tag. Mm-hmm.
Sapera wysyłamy, by ponownie rozłożył wnyki, zielonego bereta natomiast, by przeniósł ciało do wnętrza obozu.
Okay. I'll be there in a moment. Mm-hmm. Coming over. Fine, sir.
Powtórzymy tę sekwencję jeszcze dwukrotnie.
Mm-hmm. Just leave it to me. Yes, sir. I'm ready. I agree.
Pięcioosobowy patrol przybrał teraz formę dwuosobowego, a my pozostałymi jednostkami zajmiemy się w inny sposób.
Fine. Mm-hmm. Okay.
Postanowiłem przeprowadzić skoordynowaną eliminację dwóch adwersarzy jednocześnie.
Right over, sir. Mm-hmm.
Zabieramy zatem nurka, który ustawi się na tyle blisko odleglejszego z żołnierzy, by dosięgnąć go harpunem w chwili, gdy zielony beret pozbawi życia tego znajdującego się bliżej przy użyciu noża.
I'm coming. That's easy. Understood, sir. Yes, sir. Immediately, sir.
Coming. Understood, sir.
Nieco ryzykowna akcja kończy się sukcesem, a nam przed wielkim finałem pozostaje schować zalegające tu ciała w miejsce, w którym za chwilę zostaną spopielone wraz z pozostałymi.
Fine. I'll be there. Coming.
Szpieg i zielony beret mogą już swobodnie udać się na drugą stronę tamy, nie będą nam dłużej potrzebni.
Coming over.
Sapera wysyłamy do wnętrza obozu, gdzie zajmiemy się dwoma budynkami, w których przebywają jednostki nieprzyjaciela, gotowe w każdej chwili wyruszyć z odsieczą w sytuacji podniesienia alarmu. Nurek w międzyczasie rozkłada ponton, który będzie nam potrzebny do ewakuacji już za chwilę. Saper podkłada ładunek pomiędzy budowlami. Wybuch dosięgnie każdej z nich, a dodatkowo spopieli pozostawione nieopodal ciała, czego jednak gra nam nie obrazuje. Kolejno od razu udajemy się do podnóża tamy, ponieważ kolejny ładunek umieścimy tak, by zniszczyć zarówno tamę, jak i strażnicę, której pole widzenia widać obecnie na ekranie. Alarm podniesiony, choć nam, jak widać, nic nie zagraża. Wszyscy żołnierze już polegli, a posiłki właśnie spłonęły w swoich kwaterach. Nie zwlekamy zatem i podkładamy kolejny ładunek pomiędzy tamą i strażnicą. Następnie od razu udajemy się do pontonu, zarówno saperem, jak i nurkiem, by czym prędzej przeprawić się na drugi brzeg.
Right over, sir.
Wraz ze zniszczoną tamą nasza misja dobiega końca, a nam pozostaje jedynie zebrać ponton i wsiąść do ciężarówki, która bezpiecznie zabierze nas z powrotem.
Fine, sir. I'm coming. Consider it done. Affirmative, sir. Right out, sir.
I tak trzeci scenariusz dobiega końca. Wyeliminowaliśmy 37 nieprzyjacielskich jednostek i zniszczyliśmy 4 budowle. Jeśli podoba Wam się moja praca, to sprawicie mi przyjemność, zostawiając łapkę w górę pod tym filmem. Jeżeli chcecie wesprzeć mój kanał, to gorąco zachęcam do subskrypcji. Na moim Discordzie, do którego link znajdziecie w opisie, możemy podyskutować o przebiegu misji podobnie jak w komentarzach pod tym filmem. Na mnie już czas. Żegnam się zatem i do usłyszenia następnym razem. Trzymajcie się. Cześć!